Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym, a zarazem ostatnim odcinku mojej serii Zagrajmy w Battlefield Bad Company 2. Ja jestem Adi. No i to, moi kochani, ogólnie dzisiaj sobie tą gierkę skończymy i podsumujemy. W tym momencie skończyłem kolejny odcinek, piąty, i lecimy dalej od tego momentu. Już koniec gry, moi kochani, oficjalnie będzie. A po tym zrobię taki poradnik, jak nagrywać na YouTubie i czym nagrywać na YouTubie. Taki zrobię poradnik, czym nagrywać i czym się posługiwać na YouTubie. Oj, obrywa mi to zbyt mocno. To jest ważne, żebyś w razie W kupił dobrą amunicję, żeby tylko
Wasted.
coś jest. Czekajcie, moi kochani, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Ja uciekam i to szybko.
See that guy?
Ach, no i zginąłem jeszcze, to nic.
Quiet.
Yeah, all tech is dead. Look at all this scary shit.
You think Kirilenko's on that plane?
Maybe. We gotta stop it either way.
Ogólnie powiem wam tak, jeśli mam tą gierkę ocenić, bardzo fajna gra, dużo strzelania, dużo wybuchów, dużo eksplozji, dosyć ładna grafika, dosyć dobre lokacje, moi kochani, jeśli chodzi o Battlefielda. Gierka nie jest taka najgorsza, jak się komuś wydaje. Dosyć taka fajna gierka ten Battlefield. Ma, moi kochani, dużo gierka niedoróbek, bo ma ogólnie, ale fajna gierka. Miałbym ją ocenić od 1 do 10, dałbym tej gierce 6 z dużym plusem, jak coś. O, ja się chowam, zaraz zginę. Po raz kolejny zresztą. O, ja się chowam i to szybko, i to szybko, i to szybko. Bo ja tu już ginę jak nic. Jasny gwint, ależ mnie łomocą. Jak chcą. Jasny gwint. Naprawdę, ja już tu ginę i robię pod siebie. No nie chcę tak ginąć. Come on. Come on. Na to wszystko come on. O mój Boże. Ale ostrzał. Rozpierducha jak trzeba. Jak zwykle zresztą. Adi, ogarnij się, dzieciaku. No właśnie. O mój Boże. O mój Boże, ja się chowam i to szybko. Ja uciekam stąd. Bo tu jest rozpierducha. I to taka, że ho, ho, ho.
No go, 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 a to jeszcze są kolesie. Wow, ja uciekam, ja uciekam. What the fuck? Kuźwa.
Over here! Cover me! Marlowe, you okay?
Dobra, udało się.
All right, we're never all gonna get in there with all that coverage. We'll suppress them. You move up, we'll follow. ASAP.
One over here!
Get to cover!
We gotta move!
Dobra, udało się.
All right, we're never all gonna get in there with all that coverage. We'll suppress them. You move up, we'll follow. ASAP.
One over here!
Get to cover!
We gotta move!
Похоже, я слышу там какое-то шевеление.
Жду указаний. Прием!
How you doing? You look good. <laughs> That's real funny, Marlowe. If we don't die out here, I'm fixing on skinning you like a deer. Hey, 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 the plane's moving. Look at the size of that thing. That's an AN-225. Mira means dream. It's an enlarged version of the AN-124. Biggest ever built, can carry 253 tons of equipment. What? I can know stuff. Shouldn't the weapon have killed the plane too? Yeah. Seems like ground zero is safe with scalar weapons, but outside it...
Well, anyway, I don't think we can knock that thing down. So who wants to hijack a plane? Follow me. Come on. Go, go, go! Up the ladder. Go, go, go!
It's pulling away!
No idę, idę.
Move!
Także ogólnie, moi kochani, konkludując, mówię, Battlefield, bardzo fajna gra, dużo strzelania, dużo wybuchów, dużo eksplozji, ładne lokacje dosyć, powiem wam, fajna gierka, ogólnie gierka ma dużo wad, bardzo ma dużo gierka wad, ale ogólnie gierka taka spoko, taka gierka przeciętna, fajna po prostu gierka, ogólnie jak mam być szczery, także gierkę oceniłem, zaraz będę kończył.
It was a long night. Waiting, planning.
Ale jeszcze nie, bo jeszcze nie jest koniec.
But that thing about always darkness before the dawn?
Znaczy jest koniec gry, ale muszą być napisy końcowe, żeby było koniec.
Sometimes you just need to turn on a light.
I ogólnie od kolejnego odcinka będzie snajper nagrywany. Sniper Elite 3 Afryka.
Mercy, knife the guard. Take his weapon. Go.
Я слушал разведсводки, они говорят, что весь этот шум.
Устроил десяток.
Crap, it's all!
Press! Take the shot! Take the shot!
Oj, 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 oj.
Press. Knife the guard. Take his weapon. Go.
Я обслужил разведсводки. Они говорят, что весь этот шум устроил десяток спецназовцев.
Да, не думаю, что десяток бойцов на... Crap, it's all!
Press!
Szybko, szybko!
Take the shot! Take the shot!
Thank God. Weapons. Almost no ammo, though.
Me too. God damn it.
Shit, stay low. More guys.
Я обслужил разведсводки. Они говорят, что весь этот шум.
Multiple contacts, light 'em up!
Robię odcinki, bo robią się klatki, nic na to nie poradzę.
It'd take an act of God to get through that, or a lot of C4. Yeah, probably rip the plane apart to do it.
You remember the layout of the cockpit?
Yep, all up here. You worry.
Okay, anyone here ever fly a plane? Okay, well, we'll cross that bridge when we come to it. Let's go.
All right, enough of this sneaky shit.
That's it. Move up. They're behind this door.
We're breaching and you're up point.
Once the smoke is in, you light them up.
Go, go, go! Light 'em up, Chris! Keep shooting!
Contact!
Yeah, you're in bad company now, bitches!
Oj, zginąłem, o kurwa. Przejściówkę, bo mówię, konsola ma zabezpieczenie HDTPC, czy jakoś tam i dzięki temu, że mam hypermedię, przejściówkę, widzisz, wszystko mam.
Go, go, go! Let him up, Chris! Yeah, you're in bad company now, bitches!
A kuźwa. Dzięki temu. Widzisz, mam obraz na OBS-ie przechwytywany i tylko wpisz masz obraz. Klikam, nagrywanie, jakby coś i musisz mieć odpowiedni.
Go, go, go! Let him up, Chris! Yeah, you're in bad company now, bitches!
Hang in there, Marlowe. We'll patch you up. Push up.
No to już jest końcówka, ja już się muszę skupić.
Go, go, go! Let him up, Chris! Yeah, you're in bad company now, bitches! Keep hitting those shooters.
Push on, damn it. There's no place to hide here.
Don't fucking stop! Move! Move!
Keep that sugar down fast. Suppress them.
There it is! The cockpit! Finally! Holy shit, the fucking walls are coming apart!
One down! Where the hell is Kirilenko?
We're about 130 clicks outside of Texas, closing fast.
To ogarnąć.
Sarge, we are out of time.
Gentlemen, oh, the compound you have given me will shield us from the blast. Oh, and for that I am very grateful. Enjoy.
It's not entirely true we couldn't get into the weapons room, is it?
Well, no, but...
Ah, fuck it already. Retirement would have been born anyway.
You are too late. We are nearly at zero point.
I don't think so. Do it.
What? What are you doing?
Get back, boys. Hey, it's showtime.
Marlowe, you can do this.
Take the shot, Barlow! We're out of time! There she goes!
Grab a hold of something! All right, let's get the hell out of this thing.
This fucking thing's going down! Come on! Where's Kirilenko?
Go, go, go!
Także co, moi kochani, jeżeli ta seria będzie wam się oczywiście podobała, to zostawcie kciuka pod tą całą serią. Także ogólnie macie 4 live'y na żywo i 2 odcinki będą z tego, jakby coś. O co chodzi, bo nie rozumiem. Czekajcie, bo jestem na czymś innym teraz. Czekajcie chwileczkę, bo teraz coś muszę zobaczyć, bo nie kumam czasami pewnych gier. Ale to nic.
Czekajcie, moi kochani, chwileczkę. Dajcie chwilkę, tylko zobaczę, co mam zrobić, bo nie kumam za bardzo i już tą gierkę kończymy oficjalnie, bo to już jest koniec gry, tylko muszę zobaczyć, o co chodzi, bo niby wszystko wiem, a nic nie wiem. I później, moi kochani, będzie poradnik, jak OBS-a obsłużyć, jak nagrywać i co jest potrzebne do nagrywania, moi kochani. Wam pokażę, co jest potrzebne, ale to pierwszo tą gierkę skończę, a później drugie zrobię. No szybciej, szybciej. Bo reklama jeszcze leci i nie mogę zobaczyć. No dawaj, dawaj, no nie przedłużać. A ten gościu musi być załatwiony. Dobra, to już wiem, moi kochani. Teraz. Dobra. Teraz to się lepiej powinno udać. Dobra, już kumam. Teraz już kumam dopiero. Dobra, czekajcie, muszę troszkę opaść, bo nic nie widzę. No. Dobra, udało się.
When the moon goes down in the valley of time, talking about time. When the sun, yes, the sun.
We're in Texas, home sweet home! Okay. I guess I had to visit sooner or later. Oh, man, what are we gonna do now? Sarge? You ain't saying much.
Oh, I think you gotta ask Marlowe here. Thanks to him, I'm officially retired.
Yeah, hell of a job, Marlowe.
Me? Ah, shucks, sweets, what about you?
Oh, I don't know. Cool, but, you know, this special ops shit, not my
Miały być ogólnie live'y z tego Battlefielda do końca, ale co internet mi szwankuje, moi kochani, po prostu mam internet słaby, dlatego tak mi siedzie, dlatego mówię, będą odcinki z tych wszystkich gier, a nie live'y.
You're gonna love. There's this girl
Miały być jeszcze live'y, ale live'ów już robił nie będę, bo mi się tylko na OBS-ie klatki gubią, to jest bez sensu takie coś. Wszystko ma sens, jak jest dobry internet, a u mnie jest internet kijowy po prostu, taki mam internet kijowy. Dlatego mówię, będę robił odcinki z tych gier pozostałych.
But I need you all to come with me.
But why, sir? The Russians. They're invading.
Sir. No, they're not, sir. We just <laughs> blew up that fucking ultimate weapon of theirs. Yes. Invasion canceled, sir.
Not here.
O co chodzi?
They're coming in through Alaska.
Dobra.
Alaska?
There are times it sucks to be right.
Dobra, moi kochani, gierkę oceniłem. No i mamy napisy końcowe, tak jak mówię, fajna gra, ładna fabuła, ciekawa historia, dużo strzelania, dużo eksplozji, ogólnie gierka ciężka, ma ogólnie gierka dużo niedoróbek, takich jak oczywiście kucanie jest słabe w tej grze, kucanie, chowanie się za osłony jest kijowe, ogólnie dużo misji mogłoby być lepiej zaprojektowanych, a to już mówię, mniejsza o to, mówię, dam gierce 6 z dużym plusem, ocenię gierkę na 6 z dużym plusem i mówię, od kolejnego odcinka będzie Sniper Elite 3 Afryka, moi kochani, także co, ja będę ten materiał kończył i zaraz nagram poradnik dla was na YouTube, także moi kochani, trzymajcie się, na razie, cześć!